Piątego maja był dla licealistów pierwszym dniem maturalnych zmagań, który rozpoczął się od egzaminu z języka polskiego. W drugim liceum ogólnokształcącym imieniem Dąbrówki w Gnieźnie do matury w tym roku przystąpiło dwieście szesnastu uczniów. Oprócz przedmiotów podstawowych z języka polskiego, nowożytnego i matematyki, maturzyści mogli wybrać przedmioty dodatkowe, w których przeważały te ścisłe.
Nasza młodzież wybiera bardzo często przedmioty rozszerzone. To jest grubo ponad połowa maturzystów wybiera dodatkowe przedmioty w zakresie rozszerzonym i najczęściej wybieranymi rozszerzonymi jest geografia, bardzo popularna, biologia, chemia. Mniej popularna jest niestety historia, moja ukochana. Mniej popularna jest również W O S, jest rzadziej wybierany, język polski, to są takie mniej popularne, fizyka też niestety, też jeden z pięknych i, i ważnych przedmiotów.
W tym roku licealiści na podstawowej części pisemnej z języka polskiego mieli do wyboru tematy z Potopu Henryka Sienkiewicza i Wesela Stanisława Wyspiańskiego. Zapytaliśmy maturzystów, jaki temat wybrali, co było najtrudniejsze podczas egzaminu, czy wybrali przedmioty dodatkowe bądź rozszerzone i jakie są ich plany policealne.
O potopie wydawał mi się łatwiejszy, więcej wiedziałam, co mam napisać. Najbardziej dobrać odpowiednie słowa, żeby trafić w klucz, to najważniejsze, bo za to są punkty. Chciałabym iść na studia, na psychologię. Może się uda, a może nie. Jeszcze zobaczymy.
Z lektury Potop. Wybrałam rozszerzoną geografię i matematykę.
Myślę, że matura była całkiem łatwa.
Ja wybrałem Potop.
Tak samo ja.
Yy, moim zdaniem matura nie była ciężka. Yy, czytanie ze zrozumieniem było całkiem łatwe. No, najgorzej było zacząć yy, wypracowanie maturalne, a jak już się zaczęło, to poszło z górki.
Jestem tego samego zdania co kolega. Matura nie była dość trudna. Taka, że tak powiem, ugodowa. Ja, tak jak właśnie tutaj już Adam wspomniał, dość trudno było zacząć właśnie pracę, choć jak już się, że tak powiem, rozkręciło, to już później szło jakoś z górki. A tam, zamk- że tak powiem, zamknięte i tekst ze zrozumieniem był dość prosty.
Ja wybrałem matematykę na rozszerzeniu i geografię też na rozszerzeniu.
A ja matematykę i angielski. E,
A potem na Politechnikę do Poznania.
e, też raczej politechnika, architektura głównie.
Ja wybrałem temat pierwszy, czyli temat z potopu. A kolega?
Ja wybrałem temat z wesela. Nie czułem się dobrze akurat z potopu. Szczerze przyznam się, że nie, nie przeczytałem tej lektury. Aczkolwiek no, wesele jest moim tematem na maturę ustną, więc musiałem się przygotować i myślę, że był przystępny w miarę.
Ja wybrałem potop, bo nic nie rozumiałem z tego, co było napisane w tym wierszu Wesele. W tym, znaczy, przepraszam, no w tym fragmencie oczywiście.
No i było napisane w temacie na potop, że wystarczy odnosić się tylko do fragmentu tekstu, więc po prostu to zrobiłem, nie wymyślałem oczywiście nic spoza tego tekstu, czyli było bezpiecznie, bo nie musiałem, nie było ryzyka, że się pomylę na jakiś temat właśnie z potopu, co był poza fragmentem.
I tak samo właśnie było w weselu, że na podstawie fragmentu należy, należało porównać dwie postaci, więc myślę, że matura poszła całkiem dobrze.
Rozszerzona biologia, chemia, angielski.
Ja tylko biologię i chemię rozszerzoną, bez angielskiego.
Coś z biologią i z chemią, ale różnie to może być, nie?
Może Uniwersytet Adama Mickiewicza albo Politechnika, jeszcze nie jestem do końca przekonany.
Wesele. Dla, dlaczego? Dlatego, że potop okazał się dla mnie tak, no nie powiem, że zbyt trudny, ale nie miałem wystarczającej wiedzy na temat po prostu, żeby no, napisać w klucz tak poprawnie, nie wiem. No. Wesele po prostu y, miało jeden temat główny i było ładnie wszystko pokazane w tekście, też we fragmentach. Y, matematyka na rozszerzeniu, fizyka na rozszerzeniu, nie jestem humanem, nie? Także dzisiaj, dzisiaj po prostu to był najgorszy dzień, później już będzie tylko lepiej. I jest jeszcze chemia na podstawie. Chciałbym bardzo iść na Politechnikę Poznańską, na automatykę i robotykę.
Uczniowie zgodnie stwierdzili, że podstawowa matura z języka polskiego była prosta i nie obawiają się jej ostatecznych wyników.
Zdawalność zależy w dużej mierze od tego, jak uczniowie się do jej przygotują. My robimy tutaj ze swojej strony, wydaje mi się, wszystko, co jest potrzebne, żeby maturę zdać.
szóstego i siódmego maja obowiązkowe egzaminy z matematyki i języka angielskiego. Maturalne testy potrwają do dwudziestego maja.